Szczerze myślałam, że będą kalendarze adwentowe, ponieważ... O.
Dlaczego przyszedłeś mnie dręczyć?
Nie było to jakieś spektakularne. To co, dziewczyny, jaki my mamy dzisiaj dzień kalendarza adwentowego? Numer?
Numer 9.
Wow, tak.
9 grudnia, zapomnieliśmy.
Tak, 9 grudnia.
O, tutaj świeci, patrzcie.
Wow, pokaż mi tą karteczkę, przeczytamy od razu.
Pierwszy, może jeszcze taka sama.
Pokaż.
Może jest jakaś podpowiedź, czy nie? Czy nie?
9 grudnia, zadanie jest proste. Christmas party w szkole, to brzmi radośnie. Dzieci tańczą, śmieją się, magia już trwa. Short ten moment pięknie uchwycić ten ma. Co my dzisiaj robimy, Mija? Powiedz, jaki mamy plan na dzisiejszy dzień?
Bawić się.
Gdzie?
Topaczu?
W Topaczu, tak. Jedziemy na imprezę do Topacza. Dzień dobry, witam Was, moi kochani, w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj vlogmas numer 9. I powiem Wam, że ja nie wiem, o której musiałabym wstawać, żeby się po prostu wyrobić. Impreza jest na 11. Ja ledwo zdążyłam, nic nie zrobiłam, nawet jak widzicie nie nagrałam. Tylko się umalowałam, Mirek ogarnął dzieci, nakarmił je, ubrał i musimy biec na imprezę. Ja nawet z włosami nic nie zrobiłam. Mam nadzieję, że dzisiaj wyschną tak, że po prostu będą ładne. Jedziemy dzisiaj na dwa samochody na tę imprezę, ponieważ... O, okej. Ponieważ ja dzisiaj mam spektakl. Wigilijna opowieść. Chyba w lipcu jakoś był nawet vlog na ten temat. Dostałam bilet od mojej siostry. Niestety moja siostra nie mogła przyjechać, ponieważ ma jakiś koncert dzisiaj, chyba w Lublinie i niestety musiała odwołać swój przyjazd. Dlatego nie pójdzie ze mną moja siostra, tylko moja bardzo dobra znajoma. I cieszę się w sumie też, bo dużo zawdzięczam tej dziewczynie. Bardzo dużo mi pomogła przez ten czas, kiedy jestem tutaj we Wrocławiu i od kiedy się znamy. Więc cieszę się, że chociaż w taki sposób mogę się odwdzięczyć za tę pomoc. A spektakl będzie oczywiście Wigilijna Opowieść, to będzie musical, jest na pewno przepiękny i wydaje mi się, że to jest ten musical, który właśnie oglądałam, jak byłam dzieckiem w Teatrze Muzycznym w Gdyni. Także cieszę się, ale pierw musimy jechać na imprezę do Zamku Topacz. To jest impreza, która jest organizowana przez szkołę naszych dzieci. I tam dziewczyny będą miały jakieś fajne atrakcje i przy okazji też będziemy sobie robić takie fajne rodzinne zdjęcia. Także muszę tam być, będę miała tam mniej więcej godzinkę i potem będę się przemieszczała właśnie na trochę drugi koniec Wrocławia, ale dlatego jedziemy właśnie dwoma samochodami. Także trzymajcie kciuki, żebym zdążyła i przede wszystkim, żebym znalazła miejsce parkingowe pod teatrem, bo tam będziemy na pewno się spieszyć. Wczoraj nie byliśmy w Topaczu, byliśmy tam tak, całkiem niedawno.
Niedawno byliśmy.
Jesteśmy tutaj znowu, wchodzimy na imprezę świąteczną.
A to
Porobimy sobie zdjęcia, dziewczyny się pobawią i się rozdzielamy. Tak?
I co się zrobimy?
Rozdzielamy się.
Rozdzielamy się, tak.
Tak. Nie, dzisiaj na spektakl.
Dzisiaj tato z dziewczynami, a mama na spektakl.
Tak. No a potem i tak czeka nas, słuchajcie, strata z naczyń do zmywania w rękach z 2 dni.
Quiet evening snow is falling, and from every window shines a light. Somewhere in the distance, drums are calling, but no one heeds their call tonight.
Dziewczyny z mężem bardzo dobrze się bawią teraz tam jeszcze w Topaczu. Potem pojadą na obiad, mam nadzieję, że wezmą mi coś na wynos. A mi udało się dojechać do hali stulecia. Powiem wam, że naprawdę miałam takie lekkie poczucie, że być może nie zdążymy, bo jeszcze tam wychodziłyśmy, szukałyśmy płaszcza, ale udało się. Jesteśmy tutaj. Zaraz będziemy wychodzić na spektakl. Także naprawdę czuję, że wszystko się dzisiaj uda. Już nie mogę się doczekać tego spektaklu. Naprawdę ja go oglądałam w dzieciństwie i to było coś pięknego. Mam nadzieję tylko, że będzie bez żadnych efektów specjalnych typu, że jakiemuś duchowi spadnie głowa, ale naprawdę taki czas dzieciństwa mi się przypomni, te wszystkie piosenki. Ja to wszystko pamiętam, wszystko znam i ta opowieść wigilijna to jest naprawdę taki mój nieodłączny element dzieciństwa. Moje dziewczyny są jeszcze za małe na wigilijną opowieść, żeby to oglądać, ale naprawdę jak będą już w odpowiednim wieku i nie będą się bały takich duchów, to też się zabiorę na taki spektakl. Lecę, bo mamy jeszcze 10 minut, a trzeba miejsce znaleźć.
Christmas, oh Christmas, how we long for you.
Czas je wymarzę za darmo. Wracaj do pracy. Marley? Nie, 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 to niemożliwe.
Twoim wspólnikiem!
Dlaczego przyszedłeś mnie dręczyć?
I idź za mną.
Rick, Ebenezer, już 7:00!
Rick!
Kochani, chciałbym życzyć nam wszystkim wesołych świąt.
Duchu, błagam, ulituj się nade mną!
I mieszkało między nami.
Że jeśli ktoś potrafi naprawdę uroczyście obchodzić Boże Narodzenie, to właśnie Scrooge. Oby o nas wszystkich kiedyś też tak mówiono.
Wesołych świąt!
Mirek jeszcze został z dziewczynami w Topaczu, bo poszli coś zjeść. Ja wróciłam do domu z tego spektaklu i powiem Wam, że to było naprawdę coś niesamowitego. To nie był ten spektakl, który ja oglądałam te wieki temu w Teatrze Muzycznej w Gdyni, bo ja pamiętam, że ten ostatni duch był taki, taki wysoki, że chyba ktoś tam wchodził na szczudłach. Ale ten spektakl, muzyka była naprawdę jak z jakiegoś cudownego musicalu. Kostiumy, wszystko było pięknie przygotowane. Teraz ta scena była taka troszeczkę multimedialna, to tło było takie, no kiedyś wiecie, tło wjeżdżało w teatrze, a teraz można po prostu to tło rzucić na rzutniku. Ale naprawdę jeszcze polskie kolendy, słuchajcie, śpiewali i to było takie, że było chyba, nie wiem, z 4 momenty takie, że ja się naprawdę wzruszyłam na tym. Piękne to było. Polecam Wam bardzo, jeżeli macie jeszcze możliwość, bo wydaje mi się, że jeszcze ten spektakl będzie grany w kilku miastach w Polsce. Jeżeli macie możliwość, to kupujcie bilety, bo warto. Tak wracam z takim cudownym klimatem świątecznym w sercu. Tak mi się miło zrobiło i tak poczułam to, że to się zbliża. Ta cicha noc, która tam była śpiewana przez tych aktorów na scenie. No i aktorstwo, od razu Wam powiem, pierwsza klasa. Byłam na różnych spektaklach w ostatnim czasie, ale ten naprawdę zrobił na mnie przeogromne wrażenie. Także super, polecam, a teraz zabieram się za zmywanie naczyń, no bo jak wiecie, od wczoraj nie działa nam zmywarka i muszę tutaj szybko ogarnąć, zanim dzieci wrócą do domu, bo jeszcze potrzebujemy zrobić naszą taką wieczorną rutynę. Życie toczy się dalej. No i potrzebuję też zmontować i wrzucić Wam kolejnego vlogmasa. Mirek wrócił z dziewczynami do domu, a ja pokażę Wam jeszcze, co kupiłam teraz na Black Friday, tylko powiem Wam, że niestety, ale to nie było w promocji. Po prostu kupiłam to w okolicach tego dnia, żeby zdążyło do mnie dojść. Szczerze myślałam, że będą kalendarze adwentowe, ale nie było. To jest Lush, kule do kąpieli. I kupiłam w tym Lushu właśnie takie pudełko tych kul. I kupiłam je po to, żeby dorzucać osobom, które wiem, że lubią siedzieć w wannie do prezentów. Czyli jeszcze to będę pakowała, ale też kupiłam to dla nas i dla dziewczyn. Więc teraz wybiorę im jakąś fajną kulę do kąpieli, bo wróciły do domu, tak żeby miały sobie jakoś tak fajnie świątecznie. Chociaż kąpiel im zrobię taką przyjemną. Przeczytałam, że ta właśnie jest bąbelkową kostką. One najbardziej lubią właśnie takie z bąbelkami. Ale nie wrzucę im całej, tylko pół, no bo wiecie, szkoda, będą miały na dwie kąpiele. Więc muszę tego mi się jakoś przełamać na pół.
Nie było to jakieś spektakularne, ale piana się na szczęście zrobiła. Dziewczyny, to ja wam przygotowuję kąpiel, a wy tutaj, skąd wy wzięłyście mój zszywacz? Możecie mi powiedzieć? Jakie długie łańcuchy. Dziewczyny!
Potrzebujemy ten zszywacz, bo mieliśmy taki w szkole.
Palców sobie nie strzyj. Zszywałaś Emi zszywaczem, czy ktoś ci to robił?
Zszywałam.
Tak? Umiesz?
My obie umiemy.
No jaki ty masz malunek na twarzy.
Patrz!
Pokaż, jak to się robi. A tak to się robi. Wiecie, jak mama była mała i robiła takie łańcuchy, to mama to na klej robiła, wiecie?
No a nas tych klejów w szkole tak dobrze nie działały.
Nie działają tak dobrze jak zszywacz. No dobra. Ale my mamy mało tych zszywek, wiecie? Mirek mi przyniósł kolację.
Załóż mi tutaj.
Właśnie chyba z tej restauracji w Topaczu.
No o nie, to ja teraz nie mogę. O, dobrze, że to
Wydaje mi się, nie jestem pewna, ale tak powiedział. Że właśnie z tej restauracji.
klej.
I to są gnocchi z jakimiś liściami.
Już mi zniszczyła! Nie, jakby nie zrobiła, to wtedy nie byłoby tego.
Nie wiem, czym są te liście, ale widzę też, że jest dynia i ser. Pachnie pięknie.
Ja pamiętam.
A ja nie jadłam, więc tym bardziej jestem głodna. No, to do śmietnika trzeba wyrzucić, że nikt na to nie nadepnął, bo to się wbije w stopę.
No.
Bardzo dobre. Dziewczyny, będziecie miały zimną wannę.
Tylko już prawie mam.
Christmas, oh Christmas.
Dzisiaj coś jeszcze fajnego z dzisiejszego dnia, ale tak się wszystko potoczyło szybko. Mija jeszcze musiała zadanie domowe zrobić. Jeszcze dzisiaj po raz tam czwarty czyta swoją lekturę szkolną z tatą. Emi już zmęczona jest, prawda? Już powolutku będzie się układała też do snu z mamusią. Mija trochę później dzisiaj pójdzie spać. A z takich rzeczy, które chciałabym Wam polecić, no to na pewno jest właśnie ta wigilijna opowieść, więc naprawdę, jeżeli macie możliwość jeszcze w Waszym mieście iść na ten spektakl, to jest naprawdę przecudowny. Natomiast jeżeli nie uda Wam się w tym roku, no to na pewno zapamiętajcie sobie tę pozycję na przyszły rok, bo warto iść. Nie polecam tam iść oczywiście z małymi dziećmi, bo wiecie, no tam są takie sceny nie dla dzieci. Znaczy wiecie, no ogólnie wiem, że ludzie nie mają problemu na przykład, żeby pokazywać Harry'ego Pottera dzieciom tam poniżej 6 roku życia. Ja akurat wychodzę z założenia, że to troszeczkę za wcześnie na taki młody układ nerwowy, jak nasze dzieci. Nasze dzieci jeszcze na razie są chowane na takich bajkach
Masz szminkę?
bardziej takich ach, ty całujesz mnie i widzisz, nie możemy się tak buziaczkować teraz.
A wracając do Harry'ego Pottera. Wydaje mi się, że Harry Potter dla dzieci poniżej właśnie 6 roku życia, czy tam 7 roku życia, to jeszcze jest troszeczkę za wcześnie i ta wigilijna opowieść też ma takie postacie typu właśnie ten trzeci duch był taki przerażający, Marley był też straszny, więc wiecie, no te dzieci jeszcze zobaczą zło na świecie. Jeszcze można im to zło do tego roku życia odpuścić. Na tyle, ile możemy, na tyle można chronić dzieciaczki przed tym złem. Jeszcze się tego naoglądają. Także polecam Wam, dorosłym, obejrzeć ten spektakl, bo naprawdę bardzo warto. Zapraszam Was do kolejnego vlogmasa, który będzie oczywiście już jutro. Żegnam się z Wami teraz i do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, zostawić łapkę w górę i oczywiście, żeby subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Trzymajcie się. Pa!